Od kilku dni w polskiej rapze ma miejsce głośny beef pomiędzy Szpakiem,
O, ja też uważam, że Fame na przykład powinien szybko reagować na jakieś spory. Czyli jak jest teraz jakiś spór... Ja tam się na muzyce nie znam. Szpaku się kłóci z Maciasem, tak? No to jakoś szybko zorganizować taką walkę. Też wiem, że się Macias kłóci z Filipkiem, no ale Filipek jest w tym turnieju. Tak jak na przykład zrobili taki happening, że tak był popularny ten Mbappé na TikToku. No ten, wiecie, ochroniarz. Czy mogę błogosławić? Błogosławię Oliwię. Wszystkiego dobrego. Szpaku nie chce walczyć, okej. Bo poza tym nie ma żadnego takiego sporu internetowego dużego ostatnio.
znanym z takich hitów jak Hinata, UFO czy Kontrola Jakości, a Maciasem, który jest członkiem grupy White Widow, która znana jest z takich utworów jak Drip, Tyle Słońca. Macias znany jest również ze swojego występu w
Ja nie słuchałem tego White Widow. Co oni mają za pieśni? Taka najbardziej popularna ich na przykład pieśń. Jak to? A, filtry. Myślałeś, żeby wziąć Japczana do Goats? Nie myślałem. Dałeś mi do myślenia. Liczba wyświetleń, White Widow. Nie, to jest Black Widow. A my chcemy White. To chyba to, Drip. Tak? To jest najpopularniejsza ich. Albo Macias UWWWWW.
A. Znowu co? Znowu co? Znowu co? Znowu tryb samolotowy, jak uprawiam seks ze zdzirą. Nowy hajs, nowy stilo, nowy swag, nowy bilo, nowy cash na debilach, ale nie ufam debilom. Nowy track, nowy kilo, nowy staw, nowe kilo, znowu tryb samolotowy.
Kanda Kukonwaj po prostu.
Dziwko robię flex, moją paną to mój trip. Ja dziwko robię seks, swoją paną w Louis V. Ta dziwka chciała mieć mnie na własność, to nie kit. A u nas nie ma miejsc dla tych zakłamanych.
Fajne są te polskie rapsy, takie, no takie, no, że można się uśmiechnąć, no. Ja nie jestem fanem rapu. O, ja lubię na przykład tak.
Nie, nie. O, to fajne.
Góra się z górą ozlewo, górol tam nie przebywa. Oj, byś wiedziała.
Bo przy takiej piosence i można trochę pomyśleć o życiu i się człowiek, no nie wiem, jest jakiś, jest coś innego, nie? Ja nie wiem, czemu się młodzież na przykład, czemu słucha rapu? Co tam jest takiego, nie? Fajnego. <laughs> Czemu się słucha rapu? Chociaż nie, na przykład to lubię. Ale ja nie wiem, czy to hip-hopy, czy to już rapy. O, to tak.
Hehe. Mordziaty, mordziaty.
Mordziaty, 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 mordziaty.
Czy to hip-hopy, czy to już rapy?
Mabyn, mordziaty tymczasem.
To fajne jest, nie? To akurat mi się podoba. Dobrze, oglądamy dalej.
High Lidze, gdzie dostał wdziąsło od Józefa.
Rozjebałem chłopa Supreme, to był designerski pierdol.
To White Widow zawsze mi dawało vibe takich cwaniaczków, którzy są weryfikowani, jak są postawieni w sytuacji 1 na 1. Podobnie zresztą jak ich kumpel, który swego czasu tych prawilniaczków promował. Ale wracając, początek spin raperów był niewinny. Macias wrzucił story z zapytaniem, jakich raperów słuchają jego odbiorcy. Przy ksywie Szpaka napisał spierdalaj XD. Natomiast kolejny członek kolektywu White Widow, Barry, który dostał w dziurę na Hype MMA, zdecydował się wrzucić story z młodym fanem Szpaka i podpisem taki wasz wygląd. I jak przystało na prawilniaków, szybciutko te storiesy usunęli i nigdy się do tej sprawy już nie odnieśli. Jednak Szpaku nie zapomniał o tej sytuacji i na najnowszej epce w numerze Garfield po prostu ich pocisnął.
Zjebał się Macias i Bary na story, ale usunęli to szybciej niż wpadł im do głowy ten chujowy pomysł. Zapytaj Pickersa, co słychać pod ziemią, czy nagrałby numer z Malikiem lub Matą. Najpierw pierdolicie mainstream, by potem definicję zmieniać dzieciakom.
Ten wers odnosi się do tego, że White Widow w wywiadach jechali mainstream, a skończyli na mixtape'ie u jednego z najbardziej mainstreamowych raperów, czyli u Maty.
Co się aktualnie dzieje w mainstreamie? Scharakteryzujcie.
Kupa gówno. Powiem tak, kolesiostwo, zamknięte grono. Ja słucham zupełnie czego innego.
Nas też w ogóle nie interesuje, wiesz, polski mainstream. My w ogóle nie... W polskiej muzyce
Oliwka, wszystkiego dobrego dla twojego starego. Wszystkiego dobrego. Umiesz samopoczucie? Pierwsze dni stycznia średnie, bo też miałem spore problemy zdrowotne. Teraz powiem wam na przykład teraz, nie? Jaką miałem sytuację przed tym streamem, tak? Godzinę przed streamem, bo jeszcze robiłem na Twitchu jeden mecz Lola. Zrobiłem sobie sztangę, nie? Podnoszenie sztangi. Nic niesamowitego, tam 80 kilo, 5 serii i nie to, że byłem jakiś zasapany czy coś, no bo to są takie, wiecie, ćwiczenia statyczne, a nie kondycyjne. Wszedłem po schodach i nagle serce mi tak puf. I tak, że aż przydusza. Kurwa mać. Ja mam dopiero 33 lata.
A nie, 35 chyba już. Rocznikowo 35, ale skończony 34. No to jeszcze nie powinienem być aż tak taki dziwny, nie? Że tutaj lekko poćwiczył, serce jakoś tak. Czy dzisiaj piłem energetyków dużo? Tylko dwa. <laughs> Więc... Nie, ale rzucam to, nie? Teraz poważnie to rzucam, bo miałem na początku stycznia okres, że piłem dużo. Bardzo dużo. Jakoś tak. No jestem uzależniony, nie? Od energetyków.
Nie siedzimy.
Był taki koncert, w którym brało udział Masno, Rafonix, Boxdel i White Widow.
Najpierw pierdolicie mainstream, by potem definicję zmieniać dzieciakom.
Odpowiedzi Macias wydał tragiczny diss na Szpaka. Wypuścił go praktycznie kilka godzin po wyjściu epki. Wyszło jak wyszło, czyli kasztan flow i darcie mordy do mikrofonu. Ludzie zrównali ten diss z ziemią, co widać po ocenach i komentarzach typu, że gość już przegrywa na dissy 1-0 bez odpowiedzi Szpaka. Dobry diss, czekamy, aż wyjdzie wersja po polsku. Macias szacun za poskładanie
Czekajcie.
Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez Safeto.pl. Dziękujemy za partnerską współpracę, która umożliwia nam dostarczanie Wam wartościowych treści. Odwiedź safeto.pl i skorzystaj z kodu NOWYROK. Ochrona Twojego mieszkania, domu, czy zastanawialiście się, co w przypadku nagłych wypadków? Safeto.pl oferuje różnorodne formy ubezpieczeń, dostosowane do Twoich potrzeb. Bezpieczeństwo Twojego miejsca zamieszkania to priorytet. Wejdź na safeto.pl i sprawdź, jak łatwo możesz zabezpieczyć swoje mieszkanie lub dom. Ochrona Twojego sprzętu elektronicznego. Twój sprzęt elektroniczny to ważna część Twojego życia. Safeto.pl daje Ci możliwość ubezpieczenia go na wypadek awarii, kradzieży czy innego nieszczęśliwego zdarzenia. Odwiedź naszą stronę i zobacz, jakie korzyści niesie ze sobą ochrona elektroniki. Safeto.pl ubezpieczenie NNW dziecka. Dla naszych najmłodszych Safeto.pl proponuje kompleksowe ubezpieczenie NNW. Zabezpiecz swoje dziecko na wypadek nieszczęśliwego zdarzenia. Sprawdź ofertę na safeto.pl i wybierz najlepszą opcję dla swojej rodziny. Kod rabatowy Nowy Rok tylko teraz, dla naszych widzów Safeto.pl oferuje unikalny kod rabatowy Nowy Rok, który zapewnia aż 30% zniżki na wszystkie produkty ubezpieczeniowe. Skorzystaj z tej wyjątkowej okazji, wpisując kod podczas składania zamówienia. Dziękujemy Safeto.pl za wsparcie. Obejrzyjcie nasz dzisiejszy odcinek i zabezpieczcie siebie i swoich bliskich dzięki Safeto.pl.
Ja to gdzieś tam sprawdzałem, ale czy to było... Tam ludzie chyba nie hejtowali. O. A, może i tak.
Co to kurwa jest? Ja. Okej. <laughs> Bał. Tylko. Pierwsza to ty tobie mi telefon o błędnej decyzji. Potem co zajebał nazwę, znowu spłakał się na wizji. Hipokryzji już wylałeś tyle, nie ma się co dziwić. Na miejscu Pickersa też bym cię odkulił, niż się wstydził. Nie wiem nic o żadnym story, chuj mnie to jebie typie. Jakbym chciał tobie ubliżyć, bym wymienił twoją ksywę. Szpaku, Wacek, pała, kręta, zostań na ulisie. A jak chcesz bronić podziemia, to pogadaj sobie z bykiem. Ciągnie cię do zaczepiania młody, chyba z tego słyniesz. Multi Gigi, Hadis, Bary, co jeszcze mój DJ? Zamiast zapytać, jak człowiek wykręca blizz na siłę. Będę pierwszym, co odpowie z tej całej listy życzeń. 7 lat, ty to samo kurwa, co jest z tobą? Kiedy wypadałoby odświeżyć się skillowo. To nie podziemia main, trudno.
Ja się nie znam na takich piosenkach. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. <laughs> Kompletnie nie wiem, nie? No ale dalej wolę Belmondo do Mordziaty, Mordziaty.
Całego dissu po ormiańsku. Nie puszczę wam tej łódzkiej symfonii, bo prawdopodobnie i tak byście nie zrozumieli słów, a ktoś przetłumaczył tekst na polski z ormiańskiego. I zarzutów mamy tam wspominkę o spinie między Gugu Gangiem a Szpakiem. Szpaku wielokrotnie był przez wielu oskarżany o ukradnięcie nazwy Gugu
Odpal nowy diss Szpaka. Diss Szpaka. Na kanale Gugu to Macias Diss. Produkcja Kubi Producent. To?
Dostajesz propsy tylko za to, że po raz drugi nie wyjebałeś się o własne nogi, kurwa. Żałosne. Parę lat to potrzebujesz, żeby skumać tempo disów. Rodzi się pytanie, czemu nadal bez napisów. To beef czy konkurs na ofiarę? Dostałeś karę, a nie, że się przyjebałem. Był koncert, ta. Grałeś jako ordinę, byłeś fanem. Powiedz, czy się pomyliłem, nie obraziłem młodzi. Co ty pierdolisz? To pomówienie, tak się nie robi. Storki na YouTubie mają maksymalnie rok, a u ciebie leci piąty, to już odkleja ziom. Zapytaj ALC, czy zachowałem się nie fair. Zapytaj BOR, czy zachowałem się nie fair. Tak wiedziałem, że wrócisz do huśtawki, gdybym był
Nie, nie wiem. No tak lepiej brzmi to. <laughs> Ale ja na przykład uważałem, że to jest słabe, a młodzież zachwalała, że wspaniałe. O.
Moim cmentarzem będzie Louis sklep. Chcesz mnie
Nie, czekajcie, gdzie to jest? Plecak pełen keszów wypełniony. Nie ma tego już? Jest.
Plecak pełen cashu, wypełniony aż po brzegi. Auto pędzi, samo zmienia biegi. iPhone ciągle kurwa w ręce, już mnie męczy, wierz mi. Nie chcę słuchać waszych nędznych bredni. Chłopak twój to jakiś.
Jeszcze był taki kiedyś mocny raper. On też walczył we Freak Fightach. Kurde, jak on miał Young, bo oni wszyscy są bardzo młodzi. I oni mają Young, dlatego Young, Young, Young. Kurwa mać. A jest na przykład Young kurwa? Nie ma. Jest jeszcze wolny nick. <clears throat> Young. Young. Jak on miał taki... Chuks, kurwa, ale on miał inaczej. Young Chuks. A czy miał Young Chuks? Young Chuks miał. O. Też mocne.
Yeah, Yankees.
Damn, Rich be cooking hits.
Yeah. O co ci chodzi, ziom? Czy jestem raperem,
Siema.
czy też youtuberem, czy serio tak boli cię to?
Live'a mam.
Wolę nie być zerem, w przyszłości menelem, wolę teraz robić tu sos. Nie zwracać uwagi na wszystkie te hejty
Nie.
i kozak stawiać co noc. Yeah.
No i to tak, ja tak. Dobra, obejrzymy to do końca Gimpera.
Długu. Macias zarzucił mu też zaczepianie młodych artystów. Najpierw Szpaku zdecydował się odpowiedzieć Maciasowi w poście na Instagramie. Macias, weź dwa głębokie wdechy, usuń z internetu to, co nagrałeś i udam, że nigdy tego nie słyszałem. Masz w prezencie drugą szansę, nie zmarnuj jej, proszę. No i nie skorzystał z szansy, więc Szpaku wypuścił diss na Maciasa oraz White Widow. Nawiązał tam do ćpania i stanie, w którym często znajduje się Macias w miejscach publicznych.
Teraz nie jak będziesz stękał pod playback, może w końcu zobaczysz, kto tak naprawdę słucha ciebie.
Padły też
A może ma problemy z tarczycą, bo jak ktoś ma problemy z tarczycą, to ma takie oczy. Chyba, że mu tak ten, nie? Wytrzeszcz oczu, a tarczyca. To dość częsty objaw w przypadku niektórych chorób tarczycy. Orbitopatia tarczycowa, czyli wytrzeszcz gałek ocznych, jest spowodowany zmianą metabolizmu tkanek oczodołu oraz mięśni poruszających gałką oczną.
wersje o jego występie w High League, koncercie w Fejmie,
Jak to jest, że robicie podziemną muzykę, a jednocześnie dla zasięgu byłeś klaunem w highleague? Powiedz, jak koncert na fejmie.
albo na przykład Trąbie Bombie.
Czy trąba bomba to podziemie? Suko.
W skrócie chodzi po prostu
Trąba bomba jest chyba pod ziemią.
O hipokryzję Maciasa. Szpaku stwierdza, że nie ukradł żadnej nazwy, bo po prostu nie wiedział o istnieniu żadnego Gugu Gangu. Gugu Gang to brzmi jak gang dzieci, takich w pampersach.
Miał być designerski wpierdol, ale Joseph nie ubrał Supreme.
Szpaku tutaj nawiązuje do nuty White Widow, czyli
Taka waleczka Konop jakby tam zawalczył właśnie z nimi.
beef, w której Macias nawija.
Rozjebałem chłopa Supreme, to był designerski wpierdol.
Ciekawe odbicie. Za chwilę atencji każdy z was by oblodził dokładnie jak Nitrowi. To jest nawiązanie do mocnego promowania White Widow przez Nitro.
Jak twoje wrażenie? Mi się podobało, ludzie się bawili, fajnie oddana publika, dużo osób przyszło, za dużo.
Ludziom zdecydowanie bardziej siadł diss Szpaka i nawet jego hejterzy przyznają mu, że zaorał White Widow. Ależ rozpracowany przeciwnik, praktycznie każdy wers uderza w ekipę Białej Wdowy. Świetny diss. Szczerze, jak nie przepadam za panem Szpakiem, to muszę dać propsa za zadanie dissu w tych czasach. Tak się to robiło kiedyś. Jako osoba, która słucha tego underu, to muszę przyznać, że Szpaku rozpierdolił zarówno flow, jak i samymi zarzutami w wersach. Czuję ogromny podziw, bo dawno nie słuchałem tak dobrego dissu. Macias nie poddał się po wypuszczeniu tego, lekko mówiąc, nieudanego dissu i opublikował drugi, który zaczyna od zwrócenia uwagi Szpakowi, aby ten szanował jego miasto, czyli Łódź. Troszkę oksymoron. Następnie zwraca uwagę, że story, które wrzucał wraz z barem, o które sapie się Szpaku,
Konop mocno o Łodzi.